Witajcie w szóstym odcinku. Co się działo w poprzednim już wam mówię. Sandra Vertez nie spała przez Vertusa, Kilian się budzi i Rita leży na nim i ona ciągle mówi o ich związku, jak nie są razem. Jeszcze Anders pomaga Kylie schudnąć. Iliada i Felicja boją się, że odpadną, bo Rita i Mirada Poler za bardzo się zbliżyły do siebie. Chłopacy rozmawiają, czy można ufać dziewczynom i zaczyna się wyzwanie pocałunki. Ale koło fortuny wybiera, kto się całuje i tak się poukładało, że zabójcze piranie wygrały wyzwanie, a sparzące meduzy mieli ciężki orzech do zgryzienia, kogo wywalić, ale chytry plan Sandrei Vertez zrobił tak, że to pan Ferdynand się pożegnał z nami ostatnim razem. Kto wygra, kto odpadnie, tego i wiele więcej dowiecie się już za chwilę w totalnej porażce na wyspie Santi Mari.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę być do słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. No chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
No tak, spałem pod pomostem, ponieważ Rita i inne dziewczyny o czymś dyskutowały do późna, więc nie miałem wyboru, musiałem gdzieś przekimać, żeby mnie nie znalazła.
Tak, oficjalnie jesteśmy parą i wczoraj mieliśmy romantyczną noc w toalecie, tak jak na tych filmikach 18+.
Tak i bardzo kocham swoją myszeczkę małą.
No przecież wam dziewczyny tłumaczę, że ta relacja będzie tak jak na początku i na was nie zagłosujemy. Musicie nam to udowodnić, że dzisiaj będziecie głosować na Feliksa, a później na Kiliama, a nie na nas. Dobrze, dzisiaj specjalnie przegramy i tak mój misiaczek nie chce ze mną być, no trudno, liczy się gra i trzeba wygrać ją. Coś łatwo poszło, może rzeczywiście nic nie kombinują dziewczyny, ale nie chcę przegrywać wyzwań, bo chłopacy mogą mieć statuetkę. Chyba dziewczyny zapomniały, że tylko jedna została użyta przez Hubasa, za jeszcze dwie w grze.
No i miałeś rację, Marcus, nie można ufać dziewczynom, teraz już jest nas tylko dwóch w
No i co, Kajla, opłacało się głosować na pana Ferdynanda, teraz jesteśmy tylko we dwie w sojuszu. No tak, opłacało się, bo teraz będzie potrójny remis, ale też mamy lepiej, możemy bardziej manipulować i wywalać innych, a nie nas.
Dobra, trochę podsłuchałem rozmowę dziewczyn i musimy mieć plan z Kilianem, muszę go znaleźć, bo wczoraj go nie było w domku na noc.
Dobra, znalazłem cię, ty dalej się chowasz przed Ritą, ona już nie jest tobą zainteresowana, teraz liczy się dla niej wygrana w tym reality show, wiem, bo trochę podsłuchałem rozmowę dziewczyn i potrzebna nam będzie ta figurka dzisiaj, którą znaleźliśmy. Dobra, po zadaniu pójdę po tą figurkę, uf, dobrze, że już o mnie nie myśli Rita, bo drugiej nocy pod pomostem bym nie przeżył, bym poszedł na dach łazienki albo domku.
Co jej napadło, przecież nie aż tak blisko jesteśmy, może to prawda, że dużo rozmawiamy poza kamerami, ale to tylko tyle, nie chcemy rozwalić naszego sojuszu. No to prawda i ja nie chcę przegrać tego wyzwania, chciałabym wygrać, przecież możliwe, że chłopacy mają figurkę taką, która popsuje nasz sojusz. No ja rozmawiam dużo z Ritą, ponieważ miała problemy w domu, więc chcę jej zaproponować, żeby zamieszkała ze mną na jakiś czas, jak nie znajdzie pracy i zarobi na mieszkanie, więc muszę ją lepiej poznać.
Dobrze, macie kilka minut, żeby przyjść na wyzwanie tam, gdzie zawsze, ruszać się nie będę tam stał pół dnia. Reklama, zasubskrybujcie kanał Shrekczas, on mi pomógł w intrze i on zrobił wszystkie postacie z tego sezonu, on je narysował lepiej niż ja w wersji beta i dziękuję za pomoc dwóm osobom z Discorda, które mi pomogły w robieniu miejsc na wyspie. Zapraszam również do wbicia na mój TikTok i zasubskrybowania i dania łapeczki w górę, a teraz wracajcie do oglądania odcinka. Witajcie już na waszym szóstym wyzwaniu, które się nazywa literalnie, czyli chodzi o to w nim, że ja mam jakieś słowo wymyślone na 6 liter i wy musicie podać słowo też na 6 liter i ja wam mówię, czy jest jakaś literka, czy nie ma żadnej, albo że jest, ale nie na swoim miejscu, i macie 6 prób i gramy 3 rundy, więc zaczynają parzące meduzy, bo przegrały ostatnim razem.
To ja powiem, niech będzie to słowo otarli.
Niestety to nie jest to słowo, ale literka A jest na poprawnym miejscu. Teraz zabójcze piranie, jakie jest wasze słowo? Czyżby mój misiaczek ciągle myślał o poprzedniej nocy, ale to słodkie.
My z dziewczynami wychodzimy i nie bierzemy w tym udziału, niech sobie chłopacy sami radzą. No coś w ich drużynie nie gra, musimy to wykorzystać i wygrać to wyzwanie.
Dobra, Rejten, ja idę sprawdzić, co robią te dwa debile, czyli Antonio i Luis, czy znowu się nie kłócą. I przy okazji spytam Pedra, czy kończy montować odcinki. Masz Marię, jakbyś czegoś potrzebował, przecież to twoja asystentka. Nie wiem, po co ja mu jestem, idę sprawdzić, co u tych debili, bo oni o każdą głupotę się kłócą. Dobrze, więc Kilian albo Felix, co mówicie, czy się poddajecie? Ja będę mówił słowa, bo Kilian nie za bardzo umie wymyślać słowa na szybko, więc ja podam słowo to Janusz. To nie jest słowo Janusz, ale nowe litery to są S i Z, ale nie na swoich miejscach.
Ja już się domyślam, jakie to słowo może być, więc powiem to, co myślę, czyli to słowo to są szachy.
Bardzo dobrze, to było słowo szachy, macie jeden punkt, teraz musicie zgadnąć drugie słowo, a ostatnie to słowo dnia. No to moje słowo to będzie kaptur. To nie jest słowo kaptur, ale macie jedną literkę, która jest A, ale na złym miejscu.
To ja powiem coś nietypowego, czyli moje słowo to kawior. Nie, to nie jest słowo kawior, ale doszły dwie nowe litery, czyli i oraz w na dobrych miejscach, ale a ciągle nie jest dopasowane. Ja już wiem, to słowo to chwila. Bardzo dobrze, zdobywacie punkt pierwszy, mamy remis, czyli ostatnia runda, czyli to jest słowo dnia, więc zaczynajmy.
Ja może zgadnę za pierwszym razem te słowo dnia, może to być coś związanego z tą wyspą, tak mi się zdaje, moje słowo to wakacje.
Ale jak to tak za pierwszym razem? No dobra, parzące meduzy wygrywają wyzwanie z zabójczymi piraniami, widzimy się na ceremonii. I co, Pedro, będziesz tutaj tak siedział cały dzień, chodź ze mną i z Antonim na jakiś melanż po pracy. Tak, będę tu siedział, w przeciwieństwie do was mam obowiązki, wy musicie tylko czasami coś przetestować albo coś przywieźć, ja muszę montować odcinki, o właśnie szef idzie. Dzień dobry chłopcy, Pedro, ile już odcinków zmontowałeś i czy ci dwaj debile ci przeszkadzali, czy byli grzeczni tym razem? No niby byli grzeczni, ale mi ciągle truli dupę i to mnie rozpraszało i tylko 3 odcinki zmontowałem przez tych debili. No powinniście się Pedra słuchać, to on wam załatwił te plakietki z imionami, inaczej byście już byli w szpitalu na ostrym dyżurze, bo by były brutalniejsze wyzwania, a tak macie lusa. Francisco, czy jest coś do jedzenia, bo trochę zgłodniałem. Tak, jest tam zapiekanka, szefie, może pan ją sobie odgrzać.
No to zadanie było fajne i dzięki mnie wygraliśmy, więc jeszcze lepiej. Ja myślę, żeby wypadało zagłosować na Feliksa, już się go nie boję, Kilian będzie nam potrzebny w zadaniach siłowych, w połączeniu drużyn go wywalimy. No i jestem za, no bo Kilian może i jeszcze zmieni zdanie Rita, ale nie możesz go tak osaczać z każdej strony pytaniami, on musi się zastanowić, przemyśleć, w swoim czasie wszystko się ułoży. No może i masz rację Mirado, ale ja jestem podekscytowana, że taki chłopak umięśniony jest miły, tak że go się nie da nie lubić. No Mirada ma rację, Rito, chłopacy dłużej dojrzewają niż dziewczyny, przynajmniej niektórzy z nich.
Dobra, posłuchajmy razem, głosujemy na jedną z dziewczyn, które ci powiem na ucho i ty w trakcie ceremonii eliminacji używasz statuetki albo na początku, albo jak zostanie jedna pianka. Dobra, teraz ci powiem na ucho, na kogo głosujemy. No kolejny super plan Feliksa i rozumiem go, a to nieczęsto mi się zdarza. No to co, moja kochana, co chcesz porobić? Rozmontowałem łóżko, więc możemy coś więcej porobić niż to, co robiliśmy wczoraj w toalecie.
No bądź na chwilę cicho, właśnie myślę, co by tu porobić z tobą 18+, może spontan tak jak wczoraj.
Muszą jakoś przekonać Sandrę Efertes, żeby Anders dołączyła, wtedy większe szanse by były nawet w połączeniu drużyn.
Teraz musimy być jeszcze bardziej ostrożni na dziewczyny, ponieważ mogą się połączyć siły z Sandrą Vertes i Vertusem, wtedy jesteśmy na wylocie, musimy mieć jakiś plan. Szkoda, że nie ma pana Ferdynanda, on zawsze by miał plan, bo przecież jest nauczycielem, a oni są mądrzy. Powiedz mi, Felix, dlaczego niektóre dziewczyny są takie nachalne, tak jak Rita? Ja jej mówię nie, a ona ciągle mnie prosi, uciekam, a tu nagle już nie są mną zainteresowane. No nie wiem, jak ci tu prosto to powiedzieć, dziewczyn się nie da zrozumieć, bo mają duże wahania nastroju, albo też musisz się zgadzać na wszystko z nimi, bo inaczej będziesz miał ciche dni, czyli nie będzie się do ciebie odzywała długi czas. Czyli kilkoma prostymi słowami dziewczyny są zbyt skomplikowane dla mnie. Witam was na waszej już trzeciej eliminacji, więc wiecie, jak to się odbywa, wiec ruchy. Oddaliście już głosy do urny, ta decyzja jest już ostateczna, jeśli ktoś ma statuetkę, to ostatnia chwila, żeby jej użyć. Ja chcę użyć i chcę ochronić Feliksa, bo ta statuetka chroni jedną osobę, ale nie siebie samego. Dobrze, więc wszystkie głosy na Feliksa się nie liczą. Dobrze, czytam osoby, które nie miały głosów, to Rita, Kilian, Mirada, Poler i Iliada, a ostatnia pianka leci do Feliksa, bo anulował Kilian głosy, więc Felicjo, idź do łódki przegranych.
Bardzo ciekawa przygoda, dużo koleżanek poznałam, myślę, że dobrze się spisałam na tyle, ile było mnie stać, przynajmniej nie pierwsza odpadłam.
Kolejna osoba odpadła, tym razem to była Felicja. Kto wygra, kto przegra, dowiecie się tego już w następnym odcinku totalnej porażki na wyspie Santi Mari.